Cześć. Jak, jak widzicie, pojawiło się dzisiaj takie nowe intro, takie tum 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 tum. Ale to nie jest temat dzisiejszego odcinka i już zrobiliśmy sto dwadzieścia pięć odcinków i to powinien być odcinek wyjątkowy. I, i, to, i ten odcinek będzie o typie uczniów w szkole, część, uwaga, uwaga, trzecia. Z okazji mi się skapnął, że to jest trzecia, bo trzeci odcinek z tej serii. Mistrz zwalania. No to witam was na lekcji W F u. Mam do was takie pytanie. Kto y, za, za, zalał y, naszą y, W F-ową łazienkę jakimś sokiem? I to był, to był Tymek, proszę pana. O, dom? Ale to, to nie ja, to zrobił Alan. No nie, to Syberian zrobił. Nie, nie ja. No, no, no nie wiem, zapraszam e, dyrektora. Dzień dobry, kto to zrobił? Proszę się wytłumaczyć, bo inaczej wezwę straż miejską. Oj, to zajechał ten dyrektor, nie? No. Y, to ja, Tymek. O. No to dobra, to że się wyjaśniłeś, będzie le, lepsza kara, wezwanie rodziców. No nie. Wcale nie jest taka lepsza. Cwaniak. No to witam na lekcji infor- informatyki. Y, no to... To było ostatnio. No, ale co tam? Y, bo, bo Tymek dzisiaj y, wylał y, sok w szatni od W F u i, y, i pan był na dodatek na zastępstwie, ponieważ nasza pani była chora. No bo to to był mamy informatykę, a nie godzinę wychowawczą. No bo chcę rozkręcić temat. No bo nie wie pan, jak to jest y, super, jak ktoś wezwie rodziców do szkoły. Gdy się wezwie rodziców do szkoły i potem można siedzieć w domu. No ja sam w dzieciństwie dostawałem tyle uwag i rodzice po mnie przychodzili, no to super, idźcie wszyscy do domu. Jej. Ej, Alan, jak to zrobiłeś? Wie, wie, wiesz, Syberian, mam swoje sposoby. Rajanek by czegoś takiego nie wymyślił. No nie obrażaj go, nie mów, że jest głupi. Nie bądź takim cwaniakiem. Tak, tak samo jak y, nie będzie cwaniakowane to, że jeśli wam się podobało, zostawicie łapkę w górę i subskrypcję i papaj. Bardzo, bardzo, bardzo.
Was przepraszam, że taki długi, yy, papa.